A zatem trzeba rozwalić ostatnie serce śniącego. Tutaj biem sobie listurkę szybkości. I zapewne będzie szansa trafić, ale mi się nie dało. Trzeba było strzelić. Nie tu i oto, rozwalałem serce. Oh, co on oh. robi? On no, się nie daje. Muszę go podejść. Co tu teraz będzie? Uuuu, oh. chodź. Oh. Oh, spada skała, nie, co zrobi? No, czekaj. Oh. Pecho, how does she die it doesn't even matter i had to fall to lose a shot pezzo i don't even matter adesso diary once again i told you so be it doesn't even matter how hard you try keep on smoking sign is right to remind myself how i tried